Druga piosenka z cyklu knajpianych spotkań. Kiedyś to pisałem jako młody człowiek, przeczuwając, jak to wygląda. Teraz już niestety mam <laughs> własne doświadczenie. 75 rok, ballada o ubocznych skutkach alkoholizmu, podsłuchana historia z pociągu. Siedziałem w barze jakiejś git organizacji i zamówiłem już na obiad dwa kotlety. Przysiadł się facet i już siedział do kolacji i zdążył ze mną zaprzyjaźnić się. Niestety gdzieś koło piątej wnieśli pierwsze alkohole. 10 po szóstej bruderszaftaśmy wypili, a potem wermut i straburgund i bożole. Iśmy na cięższe się paliwo przerzucili. Rozmowa z wódek zeszła wnet na politykę. Przy czystej czystąśmy krytykę prowadzili. Zahaczyliśmy takoż o metafizykę, a potem to już żeśmy tylko pili. Gdzieś tak w połowie tej wykwintnej konwersacji, gdy po szampanie słodkim kończyliśmy winiak, zapis się skończył i urwała perforacja. I co tu gadać wiele, schlałem się jak świnia. Kiedym się ocknął, to siedziałem w ciemnej celi. Nade mną schylał się przyjaciel od kieliszka. O mej krytyce ci, co chcieli, to wiedzieli. A w jego ręku lśniła długa biała kiszka. On spisał wszystko, co mówiłem wtedy w barze. I uzupełnił tu i tam ozdobnym słowem. I protokołem tym pomachał mi przed twarzą, kazał podpisać. Ręką trzymał mnie za głowę. Gdy mnie podpisał, chciał już ze mnie robić kaszę. I pomyślałem ja, że przyszła na mnie pora, gdym go majorem mym znajomym chciał postraszyć. On raz mnie w mordę mówiąc, ja ci dam majora. Lecz to, co było, to wstęp, tylko to przygrywka. Bóg jeden wie, ile wycisnął krwi i potu. Gdym już wyglądał cały jak wpół zgniła śliwka, to usłyszałem, jak powiedział, gotów. Za słowa me skazali mnie na dożywocie, bom rząd i organ bezpieczeństwa zbyt obraził. Wsadzili do więzienia mnie i po kłopocie. Raz dziennie na dziedziniec żem na spacer łaził. 3 razy na dzień jadłem zupę, chleb z cebulą. Chleb kradłem, więc codziennie ktoś przeze mnie pościł. W tym samym czasie rząd, co był nade mną górą, to samo robił zresztą ludzi na wolności. Po kilku latach wreszcie komuś się znudziło, a u nas słowo dosyć, zaraz w czyn obrasta. Czego rząd nie dał, wzięto sobie siłą. Zmieniono w końcu calusieńki rząd i basta. A nowe władze protokoły me przejrzały, natychmiastowe zarządziły wypuszczenie. A gdym wychodził, posypały się pochwały i na mą cześć wspaniałe przemówienia. Więc żyję teraz tu samotny, bez nadziei. Ja, obywatel już powszechnie szanowany.
Za wielkie słowa w obronie mych idei, którem wygłosił, gdym w pestkę był zalany. Za wielkie słowa w obronie mych idei, którem wygłosił, gdym w pestkę był zalany.